Boże, jakim ja jestem naprawdę kretynem. Moi drodzy, na stronie eneba.com możecie kupować gry, a z kodem KRL otrzymacie 3% zniżkę. Link w opisie. Jasny gwint, nawet nie wiedziałem, w co się wpakowałem z tą Liberią, naprawdę. Ale z pomocą przychodzi mi KRL Mod Team. KRL Mod Team kocha swojego wodza i KRL Mod Team chce mu zawsze pomóc. Moi drodzy, mamy moda do Liberii. Łukasz Kłęch dowodzi. W ogóle weźcie mi to wytłumaczcie, dlaczego Kłęch? Bo Kłąch, Kłęch, jak, dlaczego? Mamy, moi drodzy, drzewko. Dobra, moi drodzy, wysiłek całego narodu, przemysł, samoloty, nasza armia, nasza Liberia, armia El Presidente. Zabierzmy się za robienie drzewka. Ale żeby zacząć robić naszą Liberię, musimy mieć kopalnię przy wulkanie i poparcie widzów, czyli musimy zrobić, moi drodzy, kopalnię przy wulkanie. No i musimy mieć poparcie widzów, prawda? Więc troszkę to zajmie. Nierdzenne zasoby ludzkie. Współczynnik ludności w wieku poborowym. Powiem tak, jeżeli podbijemy na przykład Gwineę, to będziemy mieli chyba cały ten manpower z tego. Tutaj mamy 2 miliony, tutaj mamy 3, o mój Boże. Jeżeli podbijemy to państwo, będziemy mieli milion. Pięknie. A, nawet są generikowi generałowie, czyli Łukasz Kłęch, nieugięty, jest dowódcą. Jest też słabiak Koba, to się oczywiście zgadza w 100%. Koba to zwierzę, jak sam to powiedział. Jest też Dafum i Harry III the Grizzly. I tutaj Koba ma boosty do panzeru, a ma bardzo dobre statystyki. Dobra, wysiłek całego narodu został zrobiony. Teraz idziemy, moi drodzy, w buściki do przemysłu, ponieważ musimy jakąś armię mieć. No i musimy zrobić kopalnię przy wulkanie, prawda? No bo sami chyba rozumiecie, że nawet tutaj mnie śledzisz, wulkan. Nawet tutaj mnie śledzisz. Swoją drogą, jak mam już waszą uwagę, chcielibyście zobaczyć więcej materiałów z Tropico 6? Dajcie znać w komentarzu. Kradzież surowców. Ja nic nie sugeruję, ja nic nie sugeruję. Ujarzmienie sąsiada. Mamy wielu świetnych robotników, ale brakuje nam robotników, którzy są już doświadczeni i posiadają wiedzę.
No bo tak, bo wiesz, Kałach, ja ogólnie, no, Kałach, no, ja ogólnie jestem ekspertem od wszystkiego, więc ja się znam, wiesz.
Dobra, jak kopalnię mamy zrobione, czyli wulkan jest po naszej stronie, to trochę głupio, że muszę liczyć na poparcie moich widzów, żeby zaatakować coś. Dobra, no niestety jak trzeba, to trzeba, nie? Ale najpierw zróbmy sobie to drzewko, bo to daje mi doświadczenie armii i tak dalej. Boże kochany, porady logopedy. Znaczy z logopedą ja już w sumie wygrałem, więc tutaj nie ma żadnej walki, nie? Swoją drogą nawet spoko jest to zrobione, że musimy zrobić dwa drzewka, żeby dopiero zaatakować, nie? Ale tutaj to miało być zablokowane, ale z tego co widzę nie jest, więc tutaj jest minus 100% celu, to sobie możecie wyobrazić, co się po prostu stanie, gdy mi to wpadnie w ręce. No i nareszcie mam poparcie moich widzów, wiadomo.
Kałach, wiesz, jestem ekspertem, zawsze mogę doradzić, rzeknąć dobre słowo.
Odblokowaliśmy teraz cel Nowa Liberia i będziemy wyzwalać robot. No i musimy zrobić jeszcze te dwa cele i dążymy, moi drodzy, do zjednoczenia całej Afryki. Po zrobieniu celu na naszą Liberię zyskaliśmy kontrolę nad tymi dwoma regionami. Z nich dostaniemy zaraz full manpower po tym celu i może zaczniemy produkcję naszej elitarnej liberyjskiej armii. No tu będzie potrzebny manpower, prawda? Ej, w ogóle fajna sprawa. Tutaj Koba nie ma portretu, a tutaj ma mnie na portrecie.
No i po zrobieniu celu praca, praca, praca dostaliśmy wreszcie jakiś manpower z tych prowincji, więc teraz kończymy, moi drodzy, ostateczne zjednoczenie. Później idziemy w jedną zjednoczoną Afrykę, Veni Vidi Vici i robimy ostateczne rozwiązanie. Nowa taktyka Liberii, moi drydzy. Nowa taktyka Liberii. Zrobimy milion dywizji czwórek i będziemy podbijać całą Afrykę nimi, a elita Liberii będzie do podbijania Europy. Mamy to, moi drodzy, ostateczne rozwiązanie. Teraz pójdźmy w nową liberyjską flotę i możemy już uzasadniać cele i zaczynać powoli podbijać już Afrykę. Zobaczcie. Brum, brum. Pierwszy kraj pada pod liberyjskim butem. Ziup, ziup. Ej, fajnie, że on przez 2 lata ani jednej jednostki nie, a bo on ma 0 fabryk wojskowych. <laughs> Dobra, nieważne, nic się nie stało. Super, Wybrzeże Kości Słoniowej jest moje, 200 tysięcy manpowerka. O takiego moda do Liberii nic nie robiłem. No i kolejny cel, czyli oczywiście Ghana, a po Ghanie przyjdzie czas na Togo. Mam nadzieję, że uda nam się to Togo chociaż pokonać. Nareszcie ulepszamy nasz template i możemy produkować łodzie podwodne. No to zróbmy sobie 10 łodzi podwodnych, bo będę ich potrzebował do szkolenia. O, dobra, Togo jest nasze. O, Dahomey jest nasz. No i teraz będziemy atakować to państwo. Mamy wojenkę, ciach. Ej, oni mają nawet jedną fabrykę cywilną, więc dużo się wzmocnię. Wyprodukujemy, moi drodzy, jeszcze 40 łodzi podwodnych. My tu sobie zajmujemy, kurde, państwo w Afryce, a tutaj naprawdę fajna zadymka w Ameryce. Trzy strony walczą w wojnie domowej. Dobra, wiecie co, bo tutaj będzie naprawdę bardzo dużo takiej bezsensownej walki i tego typu rzeczy. Spotkamy się po podbiciu Afryki, ok? Ja podbiję to całe, przysięgam. Dobra, moi drodzy, wracamy. Mamy rok 42. No ja się tutaj troszeczkę nabawiłem, przygotowałem inwazję, przygotowałem i obstawiłem cały mój kraj. No Afryki Południowej podbić nie mogłem, no bo jest w aliantach. Wojna wrze, my zamierzamy wziąć w niej udział. Wypowiedzieć wojnę oczywiście Portugalii. Dobrze, mamy cel, wypowiadamy wojnę, puszczamy desant. Oczywiście płyną nasze desanciki teraz. No i świetnie, cyk, cyk, cyk. I od razu, moi drodzy, uzasadniamy cel na Hiszpanię, ale to po podbiciu Portugalii. Dziękuję. Dziękuję, Portugalio. Właśnie uczyniła świat lepszy. I teraz wrzuciłem sobie, moi drodzy, moda Formable coś tam i muszę podbić południową Afrykę, żeby stworzyć wielkie państwo afrykańskie, ale teraz się zabawimy z Republiką Hiszpańską, moi drodzy. Cel na Republiczkę mamy, wypowiadamy jej oczywiście wojnę, puszczamy nasze zawodowe dywizje liberyjskie, wystawimy sobie tutaj jeszcze oczywiście troszeczkę myśliwców do pomocy i za ten czas uzasadniamy już cel na Francuzów, bo sądzę, że warto się do nich wbić w plecy. Ej, dziwi mnie, że Republika Hiszpańska, o właśnie, dobra, dopiero teraz się to dzieje. Dołączyliście do Kominternu, czy ja mam wojnę z Kominternem? Jeszcze nie, co ciekawe. No dobra, czyli to będzie ciekawy odcinek. A, no tak, zapomniałem, no bo jak mam wojnę z Kominternem, to też mam wojnę z Anglikami, no dobrze. Wypowiadam od razu wojnę Francji, bo tutaj nie ma na co czekać i my będziemy takim jakby wjazdem we Francję od tyłu.
No mamy wojnę teraz praktycznie z całym światem, nawet z Meksykiem, co ciekawe. Z Chinami, Boże, to będzie ciężkie, naprawdę ciężkie. Moi drodzy, Hiszpania kapituluje. Francja nie jest na tyle silna, aby mi się przeciwstawić. Dobra, tutaj widzę, że we Francji to raczej problemu nie będzie. Moje lotnictwo dominuje tak, że bijemy ich po prostu w powietrzu jak chcemy. Dobra, nasze dywizje po prostu nie spotykają nic ciężkiego na swojej drodze. No tak czy inaczej to jest Francja. Jest rok 42, gra mi chodzi, jakby to był 69. Hehe. Szybko. Wszystkie dywizje na Paryż. Paryż upadł, aby do Calais. O, dzień dobry. Koniec konferencji pokojowej. Niemcy dostają tereny, które podbiły. Mam jeszcze 40 łodzi pancernych w rezerwie, więc od razu je wystawiam tutaj. Musimy zatopić wszystko, co pływa wokół Wielkiej Brytanii. Dosłownie. Poszły. Poszły moje dywizje. Świetnie. Tylko 5 poszło. Reszta chyba Nie, wy też płyniecie. Spoko. Czy wylądujecie? Kurde, topią mnie. Dobra, moi drodzy, usunąłem wszystkie plany i skupiamy się tylko i wyłącznie na kanale La Manche. To jest teraz najważniejsze. Pyk. Poszły dywizje? Kurde. Potopią mnie znowu, ale tu już leci desant. Boże, udało się naprawdę. Szybko wszystkie dywizje do Anglii. Mam nadzieję, że mi tego nie utopią. Dobra, udało się. Nasi chłopcy wylądowali w Anglii. A tutaj taki mały desant na plecki. No, dopiero teraz to zauważyłem w Hiszpanii. Moje dywizje już wracają, żeby to zatrzymać, bo ja pierdzielę. Tutaj w Anglii oczywiście wiedziałem, że nie będzie żadnego problemu. Tutaj oczywiście teraz robimy kontratak, bo tutaj widzę, że główne siły sowieckie przybiły i tak dalej, więc warto by było to zmasakrować. Imperium Brytyjskie kapituluje, świetnie. Dobra, tak jak sądziłem, to będzie odepchane w 10 sekund. Wystarczyło tylko po prostu uaktywnić plan. Nie mają ze mną tutaj szans. Z racji, że zaopatrzenia mamy dużo, czas wyszkolić dodatkowe elity Liberii. Bo ja widzicie, ja w ogóle zapomniałem całkowicie, że oni mają Gibraltar i tylko i wyłącznie dlatego udało im się tutaj cokolwiek osiągnąć. Bo zapomniałem o Gibraltarze. Jezus, ale tu jest masakracja po prostu. O, to mi się podoba. Cała naprzód. Boże, ile tu dywizji ginie, to nawet nie jestem w stanie tego policzyć. No to co, moi drodzy? Czas pokazać Wilhelmowi, gdzie jest jego miejsce. Dobra, dywizje się rozchodzą, czas wypowiedzieć wojnę Wilhelmowi. Biedny Wilhelm już nic nie zrobi. Liberyjskie wojsko ofensywne po prostu atakuje. Mamy wojnę z całą Europą prócz Włochami. A my straciliśmy tylko 600 tysięcy ludzi. Coraz większe lagi, ale mamy to. Berlin upada. Nasze dywizje prom dalej do przodu. W międzyczasie mam jeszcze cel na Afrykę Południową, więc tutaj sobie uaktywniam plan. Okej, powiem tak, nie wiem. Biję się z Niemcami, Niemcy upadają, konferencja, boom. Czyli Polska przewodzi... Nie, Królestwo Włoch przewodzi frakcji? Co się tu odstało po prostu? I dlaczego Imperium Austro-Węgierskie... Co? Powiem tak, nie wiem, ale może się kiedyś dowiem, ale nasz cel to jest aktualnie, no, Chiny, nie? Powiem tak, nie rozumiem tej gry czasami, ona mnie w cholerę zaskakuje. Nie, tu są nawet chińskie jednostki. Come on, man. No i teraz tylko po prostu push na Moskwę, nie? I to jest wszystko. Push, push towards Moscow. No niestety w tym odcinku front na Sewastopol sam się nie utworzył. O, Południowa Afryka skapitulowała, możemy sformować Afrykę. Jak to? Serio? Muszę podbić Madagaskar jeszcze? A żeby to szybciej szło, to sobie jeszcze dorekrutujemy 100 dywizji elitarnej Liberii. O, ale też jedna z ciekawszych rzeczy jest to, że po prostu wykonujemy desant, którego nie wykonujemy. Boże, jakim ja jestem naprawdę kretynem, to nie.
Ja się próbuję zdesantować na Madagaskar bez wypowiedzenia mu wojny i mówię, chyba desanty mi nie działają. Hu, hu, hu. Wypowiadamy od razu wojnę, a ZSRR skapitulowało w międzyczasie, a to nawet miło można powiedzieć. Robimy desant dopiero teraz na Madagaskar. Jest, moi drodzy, moje dywizje przybyły do Madagaskaru. Nareszcie możemy to zrobić. Jest, Boże, możemy zrobić Afrykę. Mamy to. Afrykańska Republika Demokratyczna, w której rządzi Łukasz Kłęch. Dobrze, moi drodzy, zrobię to. Wesprę po prostu Japończyków w tej wojnie, bo oni sobie tutaj Hirohito naprawdę dał dupy potężnie. Ciu. Później przyjdzie czas na Indię, no i musimy podbić Meksyk. A Wenezuela jest ze mną w sojuszu. Tutaj korpus ekspedycyjny Wel Wenezuela. Indie rozbite, wszystko ogarnięte. Wenezuela można powiedzieć, że też uratowana. No tutaj zostały tylko jakieś niedobitki, to sądzę, że sobie AI z nimi poradzi. Moje dywizje aktualnie prom cały czas i wyzwalają tutaj terytoria. Świetnie. Indie kapitulują. Został nam jeszcze Meksyk do kapitulacji, żeby była konferencja. O Jezus Maria. Koniec. Koniec tej męczarni, koniec tej mordęgi. Afrykańska Republika Demokratyczna zdominowała, a co śmieszne, możemy jeszcze, proszę bardzo, możemy jeszcze stworzyć wszystko, zobaczcie, możemy stać się Austro-Węgrami. <laughs> Fajny jest ten mod, to mi się właśnie podoba, nie? Możemy stać się wszystkim, czym chcemy. Austro-Węgierska Republika Ludowa, no i <laughs> mod jest OP, oczywiście zrobił go KRL Mod Team, tak w sumie na szybko, jak zobaczyli o tym odcinku z Ribbentropem i Mołotowem. Możemy stworzyć wszystko, możemy stworzyć nawet Grossdeutschland możemy stworzyć Unię Europejską. Dobra, ja dziękuję za uwagę i do następnego materiału. Elo!